Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wróżka Astylla się kłania. Dziś horoskop na maj dla baranka. Przypominam, że wszystkie baranki mogą zadawać darmowe pytanie, jedno darmowe, konkretne pytanie na mojego maila, którego znajdziecie pod filmikiem. Piszcie imię, datę urodzenia oraz pytanie. Wszystkie darmowe pytania są w filmikach publicznych, także dostaniecie link zwrotny. Oprócz tego możecie też korzystać właśnie w filmikach publicznych z pytań po dziesięć złotych. No cóż, kochani, no zobaczymy, jaki ten maj będzie dla baranków, co tam się wydarzy. No to jest oczywiście horoskop wróżba, tak? Czyli wszystko jest sprawdzane tarotem i karty wizji. I to, i te karty, i te karty to są Ciro Marchettiego, także bardzo przepiękne, wspaniałe, cudowne karty. Niech powiedzą nam, co nas spotka, bo ja również jestem spod znaku właśnie baranka. No i chcę wiedzieć, co mnie właśnie w maju spotka. <laughs> Jak ten maj ogólnie się ułoży. No, dałam już takie horoskopy też na miłość i na finanse, takie bardziej rozwinięte, także możecie sobie oglądać te horoskopy. A tu sprawdzimy tak po prostu ogólnie pewne sprawy, co tutaj się u Was wydarzy i przydarzy. Na końcu się zareklamuję, żeby teraz was, Wam tutaj nie marnować czasu. I zaczynamy. Główne przesłanie dla baranków na maj. Główne przesłanie dla baranków na maj. Bardzo fajny miesiąc, bym powiedziała, rozwojowy, dużo pracy, dużo pieniędzy, ale też powiem Wam, że dużo będziecie wydawać na rozrywki, na swoje zachcianki. Ja myślę, że to jest też bardzo fajna sprawa, no też po to zarabiamy pieniądze, żeby się pobawić, żeby kupić sobie coś fajnego. Także no będziecie po prostu, będzie Was stać, będziecie mogli sobie troszkę pozwolić na jakąś rozrzutność. Też bardzo dobra współpraca, jeśli macie firmy, dojdzie Wam wielu klientów. No tutaj tak ogólnie, ale to naprawdę super fajnie wygląda, może bardziej nawet poświęcicie się właśnie z karierze czy zarabianiu pieniędzy, rozwojowi własnej firmy, niż na przykład uczuciom. Bardziej tutaj może jest taka właśnie karta seksualności, może tutaj to Was bardziej zainteresuje. Ogólnie właśnie ta karta rada to baranku do przodu, wszystko Ci się uda. Myślę, że nawet jakaś podróż, gdybyście gdzieś się wybierali, wybierali właśnie w maju, bardzo udana. Możecie też się przeprowadzać, zmieniać miejsca zamieszkania. Także tutaj bardzo fajnie to wszystko wyszło. No i teraz co wyjdzie, a co nie wyjdzie? No właśnie. Co wyjdzie w maju u naszych baranków? A co nie wyjdzie, co się nie uda? Może wyjść na przykład karta cesarza tutaj mówi, że może Wam wyjść jakiś awans, może właśnie pójdziecie w górę zawodowo, może będziecie robić karierę zawrotnym, w zawrotnym tempie wprost. Ogólnie bardzo duże bezpieczeństwo, też uczuciowe, tak mi się wydaje. No i, i też mężczyzna z przeszłości do niektórych baranków będzie chciał wrócić. Zważcie na to, że może będzie patrzył na Wasz portfel, dlatego <laughs> uważajcie. Uda się podróż, wspaniała, cudowna podróż, możecie gdzieś lecieć samolotem, nawet daleko, niczego nie musicie się obawiać, także wiele spraw Wam się uda, a co się nie uda? Wyjaśnić tajemnicę rodzinną, czy rozwiązać problem rodzinny. To nie musi Was być problem z domu, to może być z rodziny gdzieś dalej, może wasza mama ma problem, czy babcia, lub jakaś samotna kobieta, tak? Jakiś, jakaś singielka z rodziny. No tutaj rzeczywiście może być coś takiego, że no nie uda Wam się jak, jak w jakiś sposób pomóc, chociaż będziecie chcieli, ale niestety nie uda się. No może po prostu ta osoba nie będzie chciała pomocy albo nie będzie chciała Was wysłuchać. Praca i finanse, tak ogólnie oczywiście, bo ja stawiałam tam właśnie ten horoskop na finansowo-rozwojowy na maj, a tutaj dla właśnie baranków praca i finanse.
No i tak jak mówię, trochę będziecie w szponach tej pracy, będzie jej dużo, ale właśnie niektóre baranki wyjdą w ogóle z jakichś kryzysowych sytuacji. Możliwe, że dostaniecie jakąś bardzo dobrą, płatną pracę, dlatego szukajcie, jeśli nie macie. Kto ma firmę, no będzie bardzo zadowolony, dobra współpraca przede wszystkim. No, będziecie musieli trochę się bronić przed konkurencją, bronić tutaj karta właśnie rady mówi, żebyście nie poddawali się, nie słuchali czyichś nacisków, tak? Jeśli macie coś zrobić, róbcie to i nie poddawajcie się. Jeśli ktoś chce, nie wiem, wziąć kredyt na firmę, też niech bierze, tak? Niech bierze, bo jakby spłaci ten kredyt, także tutaj możecie sobie pozwolić nawet na takie właśnie fajne ruchy. No i teraz urzędy i, i nauka, czyli takie sprawy związane właśnie z dokumentami, z umowami, z nauką. Zobaczymy, co tu u baranka się wydarzy. Urzędy i nauka. <clears throat> Jakiś mały problem urzędowy może wystąpić, tak? Ale tak, co do nauki, owszem, tutaj możecie spokojnie się uczyć, wszystkie egzaminy zostaną zdane, będziecie zadowolone. Myślę, że tutaj po prostu się pokazuje ta arcykapłanka i ten właśnie tutaj król monet, że no, łatwo ta nauka Wam w głowę będzie wchodzić. I znowu tutaj jest rycerz buław, czyli nie poddawajcie się, no, co było niezałatwione, powinno jakoś w tym miesiącu być do końca już załatwione i powinno być to zadowolenie. No bo niektórzy na przykład załatwiają sobie kredyt, czy leasing na samochód, czy jakieś takie rzeczy, które gdzieś tam utknęły. Myślę, że już w maju to wszystko się ruszy, także super. A teraz miłość. No i patrzymy tak mniej więcej, miłość i emocje, oczywiście, co tutaj się wydarzy. Jest tu raczej taka równowaga, tak, w tych emocjach, ale jest zastój też, zastój, jednak kariera, jednak pieniądze, jednak takie ruszenie do przodu jest tutaj, że no, no baranek nie będzie miał czasu na jakieś romantyczne spotkania i takie rzeczy. W każdym bądź razie, no nawet jeśli tutaj będzie Was ktoś podrywał, to no nie za bardzo mu to wyjdzie.
No, jeśli ktoś chce, to może kogoś poznać, ale w podróży, tak? Ale w podróży możecie spotkać fajną y, dla siebie osobę. No, nie mówię tylko na związek, ale emocjonalnie y, jakąś taką fajną, y, no, bratnią duszę y, i, i będziecie też tutaj zadowolone emocjonalnie, tak? Tylko wy będziecie górą, cały czas y, będziecie rządzić, tak? Będziecie rządzić w związku i, i no tutaj uważajcie, tak? Żeby ta druga strona się nie pogniewała. No i teraz rodzina. Rodzina to tak ogólnie, tak? Rodzina. Czy co tam się w rodzinie wydarzy u baranków? Dosyć, dosyć, bym powiedziała, spokojnie. <laughs> Bardziej tu się pokazuje dom, mieszkanie, w którym mieszkacie. Uważajcie, bo coś się może popsuć i to totalnie. Karta wieży przy domu, czyli no, uważajcie też na jakieś pożary, bo tutaj te buławy z tą wieżą mi się nie podoba, tak? Czyli żebyście nie zostawili włączonego żelazka, czy, czy włączonego, nie wiem, czajnika, tak? Bo rzeczywiście grozi tutaj jakieś małe pożary, jakieś zepsucia, awarie, które bardziej dotyczą się miejsca, w którym mieszkacie, niż po prostu, niż, niż was. Yy, ogólnie fajnie w rodzinie. Może ktoś być w ciąży, może, może tutaj chodzi, że będą jakieś chrzciny, jakieś spotkania rodzinne, również rozmowy. Także myślę, że jako w rodzinie, tak ogólnie jest bardzo dobrze. Podróże i przeprowadzki. No i zobaczymy, czy jakieś podróże, chociażby chodziło, że gdzieś będziecie jechać, ale jak w tej podróży jeszcze będzie, sprawdźmy. Powiem tak, rzeczywiście jak podróże to bardzo krótkie. Ktoś jak będzie chciał przyjechać do Polski, tak, w sam raz nie uda Wam się, bo, bo, bo nie dacie rady, tak? Może obiecaliście komuś, że przyjedziecie na długi weekend majowy, ale niestety tutaj są jakieś problemy w podróży, ale właśnie tych, którzy, te baranki, które są o, daleko od swojego kraju, tak? Nie będą mogły wrócić do swojego kraju. <laughs> Ale to no po prostu no tak, tak, tak nieraz jest, że no mówię, bardzo, bardzo zajęte, bardzo zajęte te baranki.
Znowu ta trójka, trójka właśnie monet, cały czas coś się tam dzieje. No lekka jest nerwowość, lekka nerwowość jest, jakbyście się chcieli przeprowadzać, to lepiej może się jeszcze w tym miesiącu nie przeprowadzać jednak, bo, bo, bo tutaj za dużo by było na głowie, także bym powiedziała, że jakieś małe, lekkie podróże, krótkie, takie, żeby, nie wiem, zaspokoić, zaspokoić się jakoś tak, zrelaksować na świeżym powie- powietrzu, posiedzieć, wyluzować się. To będą takie, jak już to wyluzujecie się bardzo, no ale nie przeprowadzać się, no i też nie denerwujcie się, tak? Nie denerwujcie się, bo trochę tak no nerwowo będziecie podchodzić, jak będziecie w czasie podróży, tak? Bo później będzie dobrze, ale w czasie podróży jakaś taka nerwowość, może tłok, może za dużo ludzi, coś Was będzie denerwować. Zdrowie i energetyka i sprawdzimy. No ja właśnie robię takie oczyszczenie, sprawdzam Was indywidualnie, zdrowotnie, sprawdzam Waszą aurę i rzeczywiście oczyszczam i wzmacniam Was energetycznie. Ale tutaj powiem tak, no uważajcie, żeby na przykład, no jak ktoś lubi sobie wypić, <laughs> nie za dużo, nie za dużo, moi kochani, tutaj się wstrzymujcie, bo po prostu, żebyście nie mieli problemów z układem trawiennym. Oprócz tego kości, no kości Was będą bolały, kolana, ręce, coś tam kręcić Was będzie po prostu, ale tak, tak poza tym dosyć dobrze, no. Uważajcie na nogę, no cały czas tak jakby Was noga bolała, będziecie kuleć, czy będziecie, uważajcie, żeby sobie nie skręcić kostki, może tak. Poza tym takie troszkę bóle głowy, bóle głowy, jakieś takie zawroty głowy mogą być, ale to pamiętajcie tak jakby od kręgosłupa, od jakiegoś ucisku. Także tak to powychodziło. Teraz sprawdzę tak mniej więcej Waszą aurę. Czy coś Wam grozi, jakieś klątwy, uroki, złorzeczenia w maju? Czy barankom coś grozi? O proszę, o proszę. No niestety, no, y, trochę złej energii od innych ludzi będzie wychodzić. Powiem Wam szczerze, że y, To też, to też jest <clears throat> jakby ktoś nam chce narzucać swoją wolę, my się nie, nie poddajemy. Też nasze własne myślokształty, które gdzieś tam sami siebie blokujemy. No jest tutaj trochę złej energii, która idzie cały czas za wami z przeszłości, tak? Czyli ktoś już wam źle życzył, <laughs> także złorzeczył, źle życzył. Na szczęście na przyszłości jest bezpieczeństwo, to myślę, że jakoś to się skończy. No i ten strach i lęk, tak jakby złożyczenie, takie, żeby wam podciąć skrzydła, żeby wam się nie udało. Także jednak baranki mają swoich ukrytych wrogów. Ostrzeżenia. I zobaczmy, co za ostrzeżenia tu będą dla baranków. Na maj. Uwaga na złamania. No znowu, uwaga na złamania, na skręcenia. No karta wieży przy karcie śmierci, no to wiadomo, yy, takie niespodziewane wypadki, tak? Które mogą nam się przydarzyć w domu najczęściej. To jest najśmieszniejsze, że w domu, ale tak, właśnie w domu, czyli no tak, no tak nieraz jest właśnie, że to w domu sobie potrafimy złamać rękę albo nogę. Ale wszystko się dobrze skończy, bo jest ta dziewiątka monet, także do końca się nie musicie tak martwić. Jeśli coś się stanie, no to po prostu to będzie, no nie będzie taka jakaś straszna rzecz, tak? Czyli no nie musimy się aż tutaj tak obawiać, no są takie straszne dwie karty, ale mimo wszystko e, karta rady, e, ostroż, ostrożnie w domu, spokojnie, ostrożnie, nie za szybko, bo wy jesteście bardzo szybkie, baranki są raczej właśnie dynamiczne, szybkie, także kochane moje baranki i oczywiście ja, no właśnie, ja też, ja potrafię w domu się pięć razy uderzyć gdzieś o coś. <laughs> I później myślę sobie, a skąd ja mam tego siniaka w ogóle, bo ja nie wiem, bo ja się uderzę i idę dalej po prostu. No to tak jest, właśnie baranek taki jest, uderzy się i idzie dalej, a później patrzy, skąd ja mam to, skąd ja mam tamto, no. Dobra, no i teraz karta wizji dla Was na maj. No i tutaj mamy taką hrabinę, która taka jest trochę próżna. To jest takie zbytnie zainteresowanie swoją osobą, tak? No i ta karta mówi, nie oszukuj sam siebie, nie stwarzaj sobie fałszywej iluzji, spójrz w lustro i zobacz swoje prawdziwe oblicze. No trochę dziwna ta karta wizji, no ale każdy może sam tak jakby do siebie ją podpasować.
<laughs> No właśnie, dobrze, dobrze, to wszystko. Kto chce posłuchać, to jeszcze możecie posłuchać na koniec, co ja robię. Oczywiście wróżę prywatnie, przez telefon, przez Skype'a, mailowo. E, mogę Wam odpowiedzieć. Nagrywam prywatne filmy, tam są wróżby na rok, na dwa, na trzy, na cztery, na pięć. Na ile chcecie, możecie sobie za, e, zamówić taki horoskop. E, właśnie oczyszczenia, wzmocnienia energetyczne. Też nagrywam taki seans dla Was, indywidualny, prywatny. No i tam wszystko sprawdzam. Sprawdzam, czy jesteście starą duszą, wasze ostatnie wcielenie, czy są koło Was jakieś klątwy, uroki, złorzeczenia, czy jakieś wampiry energetyczne. Zdrowotnie też patrzę, który, który tu czak, czakr jest po prostu, która czakra jest całkowicie zablokowana, no to wiadomo, że jakaś choroba już się może przyczepić. No i oczywiście oczyszczam to, wzmacniam, oczyszczam wahadłem, oczyszczam białą szałwią, wzmacniam Was tak, żebyście na jakiś czas mieli chociaż spokój. No niektórzy mówią, że rzeczywiście im to szybko bardzo pomaga, bo to tak jakby to nie zna czasu i przestrzeni, tak jakby ta energia i ona od razu do Was idzie. Także bardzo fajna sprawa. <clears throat> Robię też rytuały. No dzisiaj jest dziewiętnasty, właśnie kiedy ja nagrywam, to jest dziewiętnastego kwietnia, to dzisiaj jest pełnia księżyca. No i, i robię rytuały właśnie, ale już w następnym miesiącu, w maju, na początku maju będzie, maja będzie nów księżycowy, potem będzie pełnia. No i możecie sobie zamówić na przykład, no po prostu na co chcecie, bo to jest taki rytuał bez szkody dla nikogo, czy na przyciągnięcie miłości, czy finansów, dobrobytu, zdrowia, odcięcia złych energii od nas właśnie, żeby też pewni ludzie, sytuacje się od Was odczepili. To też można taki rytuał sobie zamówić. No, na co tylko chcecie. No ja teraz będę robić na przykład na odchudzanie. <laughs> No wiecie co, no prawie nic nie jem, no a nie mogę schudnąć, ale no ja non stop siedzę, tak, non stop siedzę, non stop mam klientów na telefonie, czy, czy w salonie i, i non stop coś nagrywam i siedzę, i siedzę. To jest też takie siedzenie, to jest niezdrowe, ale to tak jest, kochani. No cóż, trzeba pracować, nie ma tutaj jakby, nie możemy sobie pozwolić na to, żeby nie pracować, tak? Szczególnie jak nie ma kto nam pomóc z boku, także <clears throat> słuchajcie, co jeszcze? No, jak chcecie jeszcze zobaczyć cennik na przykład, czy mój telefon, to wchódźcie na moją stronę w w w kropka astylla kropka p l i tam sobie wszystko zobaczycie. Na razie trzymajcie się, ja Wam życzę wspaniałego, pięknego maja. Myślę, że taki będzie. I co? I do usłyszenia, kochani. Pa, pa!